Cześć, witajcie, z tej strony Jacob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tak wyczekiwanym przez wielu kolekcjonerze Team of the Season. Wielu z was właśnie o to prosiło, żeby ta seria powróciła, żebym znów mógł kolekcjonować tocy przez cały okres ich trwania. Także witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w nowym kolekcjonerze Team of the Season na moim kanale. Można to nazwać kolekcjoner dwa kropka zero. E, co znajduje się obecnie na ekranie? Jak widzicie, mam tutaj ramkę wokół siebie oraz trzy karty. E, tocy, informy oraz karty specjalne. I to pokazuje, ile do teraz przez trzy odcinki, na których otwierałem paczki, trafiłem toców, informów i kart specjalnych. E, ko-, karty toców i kart informów nie muszę tłumaczyć, karty specjalne są wszystkie inne, e, takie jak, nie wiem, Record Breakery, Hero, e, jakieś International Man of the Match jak będą, czy może właśnie Man of the Match. Na dole znajduje się najlepsza karta, jaką trafiłem. W wypadku trafienia takiego so-, samego overalla wybieram ja, którą chcę tam widzieć. Po lewej stronie oczywiście karty Team of the Season, które trafiłem. Jako że jest to kolekcjoner Team of the Season, to nie będę tutaj umieszczał kart informów, e, oraz specjalnych, będę je tylko zliczał, tak żeby mieć pogląd, ile mniej więcej tego trafiłem wszystkiego. E, no i tak to wygląda. Na razie najlepszy zdecydowanie właśnie jest Butland z Jimenezem, wydaje mi się, e, na spółkę. Zasady, moi drodzy, ile do wydania co odcinek? Milion coinsów. Chyba że przez ten milion nie trafię ani jednego Team of the Season, wtedy otwieram tak długo, aż jednego chociaż trafię. Zasady z zeszłego roku dokładnie takie same. Żeby nie było niejasności, otwieram na PlayStation trzy, ale jeżeli będę chciał coś przetestować, to mam konto na PlayStation cztery, gdzie będę bez problemu mógł to zrobić. Także, moi drodzy, zaczynamy. Oczywiście, moi drodzy, jeżeli potrzebujecie coinsów, serdecznie zapraszam was do magic coins kropka p l, skąd macie pięć procent coinsów więcej. No dobra, no to zaczynamy. Mamy obecnie dwa przecinek osiem miliona, czyli otwieramy do jeden przecinek osiem miliona i zobaczmy, co dzisiaj trafimy. Pierwsza paczka w kolekcjonerze Team of the Season zawiera w sobie, lecimy od tych za dwadzieścia pięć tysięcy, bo ostatnio były całkiem dla mnie dobre, no ale, e, na razie nie. Kolejna paczka przed nami. I uwaga, patrzę, czy wszystko się nagrywa. Raczej jest dobrze, ale nie, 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 nie. Spokojnie, tych paczek jest dwadzieścia pięć, no obecnie już dwadzieścia, bo potwierałem, ale wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę dam im szansę. Nope. Dobra, otworzę do, e, powiedzmy, jeszcze cztery, tak żebym otworzył dziesięć łącznie tych paczek za dwadzieścia pięć tysięcy, a potem przerzucę się na te za, e, dwadzieścia pięć, bo jak sami widzicie, to nie ma najmniejszego sensu. Za piętnaście, nie za dwadzieścia pięć. Ja na razie nie trafiłem żadnego zawodnika powyżej osiemdziesiąt trzy overalla. Co jest grane? Teraz L P Gaitan. Dobra, przechodzimy na te paczki za piętnaście tysięcy. Wydaje mi się, że one będą troszeczkę jednak lepsze. No ale wiadomo, są takie po prostu czasem paczki, że przez milion nic nie wchodzi, a potem jedna fajna, albo dwie pod rząd super karty. Także ja się na razie nie denerwuję, zobaczymy, co będzie dalej. Chciałem rozpocząć takim przytupem. Na razie to jest takie szturchnięcie delikatne.
Kums. Kums już nie jest Team of the Season? No nic, myślałem, że do piątku aż będzie, e, będą te tocy z Beneluxu dostępne. Środkowy pomocnik Javier Pastore i paradoksalnie razem z Thiago to są dzisiaj najlepsi, najlepsi nasi zawodnicy. Wow. Jeden zawodnik, proszę. A jest! Mamy informa, aczkolwiek jest to Han. No ale lepsze to niż nie. osiemdziesiąt sześć tempa, całkiem, całkiem dobrze to wygląda. On nie jest przypadkiem jakimś prawym pomocnikiem albo lewym pomocnikiem normalnie. No ale moi drodzy, mamy pierwszą kartę. Co prawda nie jest to T O T S i nie przerwiemy otwierania, no ale, ale przynajmniej coś tam jest, tak? Powiem jeszcze, że troszeczkę zacząłem się obawiać, że na mojej konsoli nie ma kart specjalnych. No ale chyba są, chyba są. I jepa, nie. No o, wow, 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 wow. Guile, jakież on ma statystyki dobre. No i w końcu mamy drugiego informa. Dlaczego to nie jest Team of the Season? No ale nie będę narzekał, bo dwie karty specjalne już dzisiaj wpadły. Nie jest źle. Coś czuję, że tutaj będzie? Nie, ale... O, Tevez. Tevez jest dobry zawodnik, naprawdę dobry. E, no i to zawsze jest jakiś, jakiś tam pozytywny aspekt. Sprawdzę troszeczkę na Aguero, ale Tevez też jest ok. No i ostatnie dwieście tysięcy do końca. E, teoretycznie byśmy kończyli, gdybyśmy jakiegoś totsa trafili. No ale w obecnej sytuacji absolutnie nie widać tutaj zakończenia tego odcinka. Co wam się może podobać, a mnie troszeczkę niepokoi. No proszę, jakiś lepszy okres teraz, napastnik. E, i to jest Griezmann, no i to jest jakiś tam lepszy e, zawodnik razem z Turanem. Müller, dobra, e, nie jest źle, co prawda zostały nam dwie paczki do końca tego regulaminowego, że tak powiem, otwierania. No i trafiamy Müllera. A przedostatnia, jeżeli w przedostatniej albo w ostatniej paczce trafilibyśmy jakiegoś totsa, no to bym powiedział, że jest nieźle. Riyad Mahrez! <laughs> Nie wierzę w to, moi drodzy! To, co właśnie się wydarzyło, to jest niesamowite. Trafiamy gwiazdę Leicester, najlepszego zawodnika w Premier League B P L w tym sezonie, Riyad Mahrez. Wow! No to teraz muszę go na pewno przetestować w jakimś odcinku, bo ta karta wygląda niesamowicie. Byłem absolutnie już załamany, że ani jednego totsa, a dlatego jednego było warto ten milion wydać i po prostu przeczekać. Trafiamy Mahreza i teraz on jest naszą najlepszą kartą. A więc z przyjemnością otwieram tą ostatnią paczkę na totalnym jakby, e, no chillu, tak? Chillu, tutaj trzeba powiedzieć sobie, Miller może być, nieważne to jest naprawdę. Ależ moi drodzy, zaliczyliśmy końcówkę w dzisiejszym odcinku i oczywiście Riyad Mahrez dziewięćdziesiąt trzy overalla trafia do mojego zespołu. Także początek kolekcjonera wydawało mi się, że będzie fatalny, a rozpoczął się fenomenalnie. I oby to szło coraz dalej i coraz lepiej i coraz więcej. Oczywiście dajcie mi znać, czy chcecie, żebym przetestował Mahreza. A ja, moi drodzy, żegnam się z wami. Następny odcinek za dwa dni kolekcjonera, odpowiada wam to? Mam nadzieję, że tak. Trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem na moim kanale.